Tutaj mieszkamy w internacie i można spokojnie wstawać. Blisko idziemy do szko- do szkoły. Idziemy na przykład na plastyki, na basen, na siłowni i tak dalej. Mamy czas do, do szkoły i można powoli się nauczyć. W internacie jest cisza i jest w porządku, jest wesoło, nie nudzimy się, jest zabawa.
Jestem już w internacie już osiem lat. Już jest tu fajnie i mam miłych koleżanek i przyjaciół. I pani nasza wychowawczyni nam, nam pomaga pra, pracę domową.
W internacie mamy bardzo fajnych koleżanek, tutaj właśnie siedzą. W internacie też mamy dużo zajęć, chodzimy do kina, na basen, na siłownię i do Zamku Królewskiego. Mamy również koło teatralne, które przygotowaliśmy przedstawienie Kaczka Dziwaczka i zajęliśmy drugie miejsce w, w ogólnopolskim festiwalu w Szczecinie.
I zaczynamy.
Co tutaj widać? Proszę mi powiedzieć.
Komórki.
Komórki, tak. A komórki tworzą co? No narząd. A jak się nazywa ten narząd?
Yy, o.
No to jest owada, ale ta część narządu skrzydło.
Skrzydło.
Dobrze, czyli narząd.
Tutaj też jest tkanka.
No.
Komórki.
No, razem tworzą co?
Jądro.
No tu jądra widać, ale razem jak się nazywa?
Tkanka. A tkanka, a to będzie, to będzie narząd.
Tkanka. To jest, tak. A szczypce? Narząd. Dobrze.